Cześć! Dobrze, że jesteś. Pokażę Ci moje nowe mieszkanie. Zaczniemy od pokoju z aneksem. Jest wszystko, czego potrzebuję. Zabudowana duża lodówka, kuchenka, piekarnik, okap, zlew i zmywarka. Roboczy blat, sporo szafek, gdzie pochowam produkty i sprzęty kuchenne. Obok stół, blisko i funkcjonalnie. Przytulna sofa to strefa wypoczynku dla mojej rodziny. Zerknij proszę na balkon. Postawię tu stoliczek i kawa, tak jak lubię, na świeżym powietrzu. Nawet z ekspresu. Zobacz, jest tu gniazdko elektryczne. Zagospodarowany teren to wytchnienie dla moich oczu i mogę obserwować Zosię na bezpiecznym placu zabaw. Zobacz sypialnię. Wygodne łóżko, gwarancja dobrego snu i przestronna szafa, która pomieści naszą garderobę. A ten miły akcent to nawiązanie do moich marzeń o kominku. W pokoju Zosi oprócz funkcjonalnych, standardowych mebli sporo miejsca na wszystkie drobiazgi. W łazience pełen sukces! Udało się połączyć nasze wymagania. Marek ma prysznic, a dla mnie kąpiel w wannie. Jest miejsce na pralkę, szafkę na brudną bieliznę, półeczki na kosmetyki i jeszcze dużo przestrzeni. W przedpokoju komoda głównie na obuwie i miejsce na rzeczy, które mogą być zawsze pod ręką. A tu jest coś, co sprawia mi dużo radości. Wiesz, jak nie lubię marznąć. Dzięki temu urządzeniu, logotermie, nawet w letnie, ale chłodne dni będę mogła sobie włączyć ogrzewanie. Zawsze nastawić taką temperaturę, w jakiej dobrze funkcjonuje. To świetne rozwiązanie zapewnia mi pełen komfort. Zwróć proszę uwagę, jak w tym 50-metrowym mieszkaniu jest dużo światła i przestrzeni. To efekt dużych okien i naturalnego oświetlenia. Lubię jasne pomieszczenia. Pozostaje przewieźć brakujący sprzęt, rzeczy osobiste i mieszkamy na Platanowym Parku. A, i przeprowadzka przebiegnie płynnie. Mamy miejsce w podziemnym garażu z windą z najniższego poziomu. Ale to nie był powód zakupu stanowiska. Zaważyły względy bezpieczeństwa i udogodnienia związane z parkowaniem pod dachem. Podgrzewany wjazd dla hali garażowej nawet mroźną zimą ułatwi korzystanie z parkingu. Jak Ci się podoba? Chcesz zostać moim sąsiadem?